Dzień dobry kochane, dziś przedstawię Wam świetną, nawilżającą maskę, która sprawdzi się tak naprawdę przy każdym rodzaju skóry, bo jak już wspominałam wielokrotnie, bez względu na wiek i rodzaj skóry, każda cera potrzebuje nawilżenia. I tak dzisiaj mówię o masce nawilżającej w płachcie marki koreańskiej CLIV. Ta maska jest zapakowana właśnie w takiego rodzaju jakby ampułkę, natomiast to nie jest ampułka, tylko jak możecie zobaczyć, jest to po prostu taki rodzaj właśnie opakowania, które naśladuje ampułkę. Jest to maska, która przede wszystkim zawiera w sobie hialuronian sodu, czyli mamy tutaj kwas hialuronowy, witaminę B5. A oprócz tego, co jeszcze w niej znajdziemy? Nawilżającą glicerynę, betainę, która ma właściwości łagodzące, oczar wirginijski wzmacniający ściany naczyń krwionośnych i o działaniu przeciwzapalnym, adenozynę, alantoinę o właściwościach łagodzących, nawilżających. Dodatkowo mamy sok z liści aloesu, ekstrakt z lukrecji, ekstrakt z malwy, sok z bambusa, wyciąg z nasion owca, ekstrakt z róży stulistnej, wyciąg z liści drzewa herbacianego. Te wszystkie substancje sprawiają, że mamy silne właściwości nawilżające, otulające dla skóry, dodatkowo tutaj jeszcze przeciwzapalne, rozjaśniające i naprawdę muszę Wam powiedzieć, że ta maska to czyni. Zastosowałam tę maskę po intensywnym zabiegu, który sobie wykonałam i naprawdę muszę Wam powiedzieć, że ta maska pięknie łagodzi i daje cudowne uczucie nawilżenia, takiego nawodnienia tej skóry. Co ciekawe, możecie sobie taką maskę po zastosowaniu zostawić sobie opakowanie od niej, bo ona ma w sobie tyle esencji, jest jej taki ogrom, że następnego dnia po prostu tę esencję możecie sobie zastosować pod serum, czyli stworzyć sobie taką kompletną pielęgnację. Także gorąco Wam tę maskę polecam, bo naprawdę jest ona godna uwagi i rzeczywiście to, co jest napisane tutaj, to, co mówi producent, że jest to maska łagodząca, nawilżająca, to naprawdę ta maska to czyni. Co więcej, poleciłam ją już kilku osobom, które miały skórę właśnie podrażnioną, co więcej, nawet z cerą trądzikową i naprawdę ta maska pięknie, pięknie tę skórę wyprowadziła na prostą. Także możemy po nią sięgać tak często, jak tylko macie potrzebę, bo nawet i co drugi, co trzeci dzień, czyli nawet 2-3 razy w tygodniu, jeżeli skóra jest taka silnie przesuszona, to naprawdę ona Wam w bardzo szybkim tempie wyprowadzi sytuację na prostą, pomoże po prostu tej skórze. Nawet jeżeli cera jest naczyniowa, wrażliwa, to uważam, że spokojnie ta maska przepięknie będzie tolerowana przez tego rodzaju skórę. Także tak naprawdę jest to maska fantastycznie nawilżająca, w szybkim tempie nakładamy ją na 20 minut oczywiście po oczyszczeniu skóry i możemy ją zastosować zarówno rano, jak i wieczorem, bo jeżeli zastosujemy ją rano, to po prostu po zdjęciu, po 20 minutach wmasowujemy pozostałość i wtedy Esencja, którą jest nasączona ta maska, właśnie pięknie wzbogaca nam pielęgnację, ale jeżeli stosujemy ją wieczorem, to również fantastycznie się sprawdzi pod krem nocny. Także maska tak naprawdę, czy będzie stosowana, czy o poranku, czy wieczorem, do każdego rodzaju skóry jest to fantastyczne wyjście z sytuacji. Jeszcze raz powtórzę, maska, CLIV w płacie, nawilżająca, zapamiętajcie, taka mocno niebieska, łatwo ją znaleźć. Między innymi dostaniecie ją w drogeriach Hebe. Gorąco polecam i do zobaczenia w kolejnym odcinku.